Piękne zachowanie policjanta, który gdzieś tam spierdala ze mnie skutym, nawet nie zwraca uwagi na to, że zostałem skuty systemem. Gdzie? Ważniejsze jest gonienie przeciwnika i dopadnięcie jak największej ilości osób zamiast skuć mnie i doprowadzić do radiowozu. Oczywiście. No, tutaj mamy perfekcyjny, wysoki poziom roleplay. Oczywiście policjanta o niku Alex Wayne, ID 27. Tutaj zobaczymy, czy w ogóle będę mieć dostęp do tego. Nie. Nie mogę się ruszyć, nawet nie mogę ruszyć kamerą. Oczywiście zostałem sfrizowany za animacją skucia. Dałem się skuć po prostu, bo jestem osobą cywilną, niezwiązaną z mafii, z gangiem, dokładnie Wannabekiem. Policja wpieprzyła nam się na osiedle, lekko mówiąc, i zrobili mega rozpierdol. Kurwa, giga RP, boże, wysoki strasznie poziom RP i gigantyczne NG to jest to, czym policja teraz po prostu pokazała, co potrafi. Już nie mówię o tym, że oni biegają ze mną za połową osiedla, nie? Ja to chętnie nagram. Oczywiście wszyscy zostaliśmy pojmani, ja jakoś bez żadnych szkód z tego co widzę, ale niestety moi współczłonkowie chyba wszyscy mają nabite BW. Większość jeszcze próbuje ucieczki, ale z tego co widzę jest to nie po prostu możliwe.
Dobra, jestem.
Spoko.
Ej, jest, a jaki sobie nick dać?
Do czego?
No, na tym serwerze.
No nawet nie wiem.
To też nie wiem, bo jak sobie wpisałem swoje niki, no to żart sobie.
Ale to musisz założyć konto na forum.
To podaj mi kod.
Gesterrp.eu.
A nie możesz napisać mi?
Nie, bo mam akcję.
Gester, jak Gessler, tylko że Gester, G S T R, pauza, rp.eu. Jako że mnie skraszowało druga część. Kurwa. Ja pierdolę, ej, to trzeba być ogarem, żeby coś takiego robić. Kurwa, biegnąć przez półtorej kurwa jebanego osiedla. Okej. Zobaczmy w ogóle, co się tu dzieje. East Lest. LS. No nie, z tego co widzę, to jest już czysto. Ja pierdolę, teraz będę czekać, a chuj.